Jakby tego było mało, to na granicy wschodniej mamy cały czas aktywistów lewicowych. Cały czas mamy osoby, których nie powinno tam być, osoby, które de facto są piątą kolumną gangów przemytniczych. Ludzi, którzy współpracują z gangami przemytniczymi, którzy przeszkadzają Straży Granicznej i żołnierzom w zatrzymywaniu nielegalnej imigracji, którzy pomagają nielegalnym imigrantom dostawać się do Polski i oddalać w głąb Polski. I z nimi panowie Siemoniak i Bodnar problemu nie widzą. Oni widzą problem w patrolach obywatelskich na zachodniej granicy, widzą w tych ludziach, którzy próbują pomóc służbom mundurowym w zabezpieczeniu granicy, którzy próbują nagłośnić przypadki nielegalnej imigracji przerzucanej przez niemieckie służby do Polski. Ci ludzie są problemem, tych ludzi rząd Donalda Tuska z granicy wyrzuca. Natomiast po drugiej stronie lewicowych aktywistów, którzy współpracują ze zorganizowaną przestępczością, tu nie ma problemu. Oni sobie swobodnie biegają po granicy i znamy z wielu relacji strażników granicznych czy żołnierzy, znamy relacje, że są takie sytuacje, że jest po prostu wyścig do tego, wyścig do zlokalizowanego nielegalnego imigranta, czy uda się go złapać Straży Granicznej i zawrócić za polską granicę, czy pierwsi dotrą lewicowi aktywiści i wywiozą go w głąb Polski. To jest sytuacja skandaliczna, to jest sytuacja nie do przyjęcia.
Polub, skomentuj, udostępnij.